Wydawać by się mogło, że nie ma miejsca bardziej odpornego na skandale niż niebo. Tymczasem pewnego dnia wydarzyło się coś, co przejęło zgrozą wszystkich jego mieszkańców. Całe niebo czekało wówczas na cud narodzin. Na świat miały przyjść dwa małe, urocze aniołki. Już dawno wybrano im imiona i zapisano w Złotej Księdze: Anielątko i Aniołeczek. Jednak stworzenia, które pojawiły się w niebiańskiej kolebce, cóż, nie ich się spodziewano. Co to w ogóle jest? Krzyknęła ze zgrozą anielica Gloria. Jak to się stało? Nie wiadomo. Niektórzy mówili, że urok rzuciła stara złośliwa diablica, którą widziano w pobliżu, inni, że to robota wesołego diabła. W każdym razie zamiast dwóch aniołków w kołysce leżały istotki niepodobne do innych. Jedno było pół aniołkiem i pół diabełkiem, a drugie pół diabełkiem i pół aniołkiem. Zamiast anielątka i aniołeczka na świecie pojawili się diabnielątko i diabniołeczek. A to klops! Zachowajmy spokój, przemówił archanioł Gabriel. Wróg wprawdzie wtargnął na nasz teren i zamieszał, jak tylko on potrafi, ale mówię wam, nie upadajcie na duchu. Z tego wyniknie dla nieba i świata samo dobro. Słowa archanioła Gabriela sprawdziły się jak zwykle co do joty. Diabnielątko i diabniołeczek wyrośli i dysponowali szczególnymi mocami, i anielskimi, i diabelskimi zarazem. Dlatego też zostali niebiańskimi posłańcami do zadań specjalnych.